Dzień dobry, witam na kanale EUROMILK. Nazywam się Piesiak Adrian i jestem regionalnym opiekunem terenu. Dziś odwiedziliśmy pana Waldka w gminie Mogilno, Kujawsko-Pomorskie i chcielibyśmy pokazać rozrzutnik pracujący przy wapnie. Jeżeli jesteście ciekawi dalszego ciągu materiału, zapraszam do oglądania. Prezentowany model rozrzutnika posiada tak zwane deflektory przystosowane pod wysiew wapna. Na czym to polega? W prostych dwóch słowach. Jeżeli chodzi o rozrzucanie typowo materiałów sypkich, to jest pomiot, torfy, ewentualnie każde inne, które byłyby sypkie. Jest to opcja, która najbardziej się do tego nadaje. Zaraz otworzymy sobie te deflektory i zerkniemy do środka, więc zapraszam do oglądania dalej. Z racji na wiele pytań dotyczących właśnie takiego systemu, chcielibyśmy Państwu bardziej przybliżyć, jak faktycznie te deflektory wyglądają wizualnie i też jak wygląda ta technologia rzucania typowo właśnie wapna. Jeżeli chodzi o same deflektory, są one przystosowane pod wapno pod tym względem, że mamy dwa proste zsypy, które podają nam wapno, czy też torf bądź pomiot bezpośrednio na walce, co powoduje, że wysiew jest dużo szerszy, dużo bardziej precyzyjny i po prostu praca idzie dużo bardziej precyzyjnie, jeżeli chodzi o rzucanie tego typu materiałów. Postaramy się Państwu pokazać, jak wygląda sianie wapna typowo na otwartych deflektorach i typowo na zamkniętych z systemem ze zsypami. W ten sposób zobaczycie Państwo różnicę w samym jego wysiewie.
Witam, nazywam się Waldemar Banaszkiewicz. Znajdujemy się w miejscowości Strzelce, Kujawsko-Pomorskie, gmina Mogilno, powiat mogileński. Zakupiliśmy rozrzutnik Euromilka w tym roku, dwa tysiące dwudziestym. Gospodarujemy na pięćdziesięciu hektarach. Utrzymujemy bydło w stanie siedemdziesięciu sztuk. Potrzebowaliśmy rozrzutnik uniwersalny do obornika, do wapna, do kurzaka, do, do wszystkiego. No, wypadło na Euromilka. Polski producent nie zawsze znaczy zachodnie to dobre, polskie chyba też. Jesteśmy zadowoleni na razie. Współpraca będzie przebiegać dalej.
Jednak jak na tych zamkniętych się pracuje, no to jednak taki towar jak ten, czyli takie, takie wapno.
To jest takie, taki towar, to nie jest, nie musimy z tak dokładnością tego rozwozić, nie? Bo to jest, można dać więcej, to nie zaszkodzi, nie, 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 nie pomoże, nie zaszkodzi, to nic jest po prostu.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
Ale są wapna, co trzeba precyzyjnie wysiać, nie? To wtedy te magnezówki, magnezowego to tam tona, dwie, trzy, cztery maksymalnie, nie?
Mhm. Tak, tak.
A tego można dać dziesięć, piętnaście ton, zależy, nie? Zależy od jaka tam jest gleba, nie?
Dokładnie.
Bo najlepiej to jeszcze próbę zrobić, nie?
Tutaj właśnie warto zauważyć, że wapno, które teraz w tym momencie wykorzystujemy, ma dosyć sporą wilgotność, jest dosyć mocno zbrylone, przez co adapter na zamkniętych deflektorach zachowuje się dużo lepiej. Z racji na to, że całe walce rozdrabniają ten towar, który właśnie rozsiewamy. No i mimo, że jest to nie najwyższej klasy wapno, dalej utrzymujemy precyzję siania. Dziękujemy za obejrzenie naszego dzisiejszego materiału i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych odcinków z serii EUROMILK.